O, Zbychu krzyczy, że gama, zaraz sprawdzimy. Jak? Gala? Chyba ktoś mnie tu oszukuje. Ale spokojnie. Zobaczymy. Gama, a nie gala, ty.
Gamma?
No a jak? Kłamczuchu.
Wiernego spogląda na taki sposób przeżywania świąt Wielkiej Nocy?
Proszę sobie wybrać kasetę ze Wojciecha Kartonika.
Cicho, bo Radio Maryja leci.
Dobrze, proszę wybrać kasetę. Może być, nie wiem, co chcesz.
A jest Miami Vice?
Jason Donovan jest. Też śpiewał. Był z Miami Vice, ale widzisz, śpiewał.
Don Johnson.
O, widzisz, co ja tu mam.
Dobra, uwaga.
Uwaga. Który to rok samochodu? 9, 9, 6.
9,6.
No uwaga.
Nie wiem, czy ta strona.
Chwila prawdy. Nieważne, on sobie przełączy. Pewnie trzeba będzie przewinąć kawałek.
Leci.
Widzicie? 9, 6. I działa radio, potrafi, nie?
Ja aż muszę nagrać.
No, szacun radyjko. I kasetki.